Nad zalewem Zimna Woda w Łukowie dużo się zmieniło. Zmieniła się też organizacja ruchu, na co niestety nie zwracają szczególnej uwagi co niektórzy kierowcy.
Proszę Państwa, na zmodernizowanym kompleksie zalewu Zimna Woda wprowadzono zmianę organizacji ruchu poprzez wprowadzenie skrzyżowania o ruchu okrężnym. Zmiana polega na tym, iż na tym skrzyżowaniu jedziemy wokół wyspy, którą, o której informuje nasz odpowiednie oznakowanie. Stosujemy się do oznakowania i ruch odbywa się wokół wyspy. Z główną, główne zalecenia są dla tych kierujących, którzy właśnie opuszczają teren zalewu, aby stosowali się do wprowadzonej zmiany organizacji ruchu, do tego oznakowania i nie jechali na wprost, tylko zaraz za oznakowaniem informującym o ruchu okrężnym skręcali w prawo i objeżdżali wokół wyspy. Taka sama sytuacja dotyczy również nowo wprowadzonej zmiany organizacji ruchu, która jest na ulicy Zimna Woda. Tam też zostało wprowadzone skrzyżowanie o ruchu okrężnym i też sygnał, apel, informacja dla kierujących jadących od miejscowości Ławki w stronę Łukowa, aby też stosowali się do zmian organizacji ruchu i stosowali się do jazdy wokół, wokół wyznaczonej wyspy. Otrzymywaliśmy już sygnały o tym, iż w tym miejscu właśnie dochodzi do popełniania wykroczeń przez kierujących, którzy właśnie nie stosują się do wprowadzonej zmiany organizacji ruchu, do oznakowania, jakie w tej chwili występuje.
Wczoraj po godzinie osiemnastej łukowscy policjanci, patrolując okolice kompleksu rekreacyjnego Zimna Woda, zauważyli, że jeden z kierujących poruszający się drogami pojechał przez rondo na wprost. Pojechał tym rondem pod prąd. Kierujący tym pojazdem nie zastosował się do znaków informujących o wprowadzeniu zmiany organizacji ruchu, o tym, że jest to ruch okrężny. Policjanci chcieli zwrócić kierującemu uwagę na popełnione wykroczenie, ale w momencie otworzenia drzwi auta zorientowali się, dlaczego kierujący podjechał pod prąd. Z wnętrza auta wydobywał się specyficzny zapach alkoholu, a okazało się, że kierujący autem trzydziestosiedmiolatek z Warszawy miał ponad dwa, prawie dwa i pół promila alkoholu w organizmie. Dodatkowo okazało się, że kierujący ten ma orzeczony sądowy zakaz prowadzenia pojazdów, jego auto nie ma badań technicznych i ubezpieczenia w zakresie odpowiedzialności cywilnej. Samochód został odholowany, mężczyzna zatrzymany za ponowne kierowanie pojazdem w okresie obowiązywania zakazu. W stanie nietrzeźwości grozi mu do pięciu lat pozbawienia wolności, może mu nawet grozić dożywotni zakaz prowadzenia pojazdów.
Rolą kierującego jest to, aby bezpiecznie prowadzić pojazd i bezpiecznie zachowywać się na drodze, a w związku z tym uważać, obserwować sytuację zmieniającą się i odczytywać w sposób prawidłowy oznakowanie, jakie na drodze się znajduje.